Moi drodzy, Roblox ucieczka przed złym dentystą. My już sobie to kiedyś graliśmy, ale wybrałem tą gierkę po to, ponieważ dużo osób chciało, abyśmy sobie w tą gierkę jeszcze raz zagrali, ponieważ jest mega. Bo wielu z was boi się dentysty. Mimo że to jest dentysta, to on ma żółte zęby. No spójrzcie, przecież to jest w skali chyba 18. Tutaj nawet już ma takie przebarwienia czarne. Musi albo dużo palić papierosów.
Co mam?
Uuu, ale fajny naszyjnik, no. Uuu. <laughs> Albo dużo pali papierosów, albo pije kawę, albo herbaty. Innej opcji po prostu nie ma. I teraz tak, kto wygrał dzisiejszą nagrywkę?
On ma czerwone oczy.
Ta, Ekebur, Hepa Slimin, Juniorski, Kotek Didi, Subscribe, Maxim, Vanish, Violet i Zeref. Co oni tutaj gadają? Mwahaha, are you ready for your tooth extraction? Czy jesteś gotowy na to, aby wyczyścić ci zęby? No, let me go! Nie, wypuść mnie! Nie, nie, nie chcę! Nie chcę! Too bad! Give me a second to get my evil tooth extracticator. Co? <laughs> Czyli on teraz tutaj będzie mi sprawdzać zęby, to jest przegląd zębów. Dobra, on sobie poszedł, a my, moi drodzy, szybko stąd uciekamy. O, siema! <laughs> Wszyscy tutaj mnie dotykają. Dobra, lecimy. Patrzcie, w ogóle tu jest jakiś obrazek. Moi drodzy, patrzcie, musimy wziąć teraz sobie ten kluczyk. Take the key. Wydaje mi się, że na dzisiejszym odcinku sobie po prostu pogramy dwa obby, ponieważ z tego co pamiętam, to jest to dosyć proste obby i my możemy sobie to na spokojnie przejść. I teraz tak, Bob's Office, please knock, zapukaj, pa, puk, puk, nie otwiera. Wow, ale ma biuro. Nie wiadomo, gdzie ten typek teraz poszedł, ale muszę wam powiedzieć, że jego biuro jest bardzo wielkie. Siemanko, siemanko, tam jeszcze Ekebur idzie.
On tu jakieś zabaw.
No tam znowu jest ten helikopter. My podczas ostatniego odcinka sobie kupiliśmy ten helikopter, ponieważ cała gra się zbugowała. Ale my musimy poczekać, aż te kolce zejdą. Dobra, czekamy znowu tutaj. Lecimy. Znowu ktoś tutaj się posypał jak w Fortnite. Maxim tutaj streamuje, czeka.
Znowu.
I my możemy lecieć dalej. Dobra, teraz tu, cyk, musimy uważać na te pułapki od Granny, ponieważ jak Granny nas za chwileczkę złapie, to będzie mega. Beware Bob's Pet. Czyli musimy uważać na zwierzątka od Boba. Oh my god, jaka szczęka ty. Ty widzisz tą szczękę? Czekaj, tu jest strzałka, musimy iść teraz tędy w lewo. Kotek Didi za mną biegnie, subscribe Maxim również. Jesteśmy. Dobra, udało nam się chyba uciec. Szczęka zniknęła. My możemy teraz iść i pomóc innym ludziom się tutaj dostać. Dobra, udało nam się pomóc teraz Ekeburowi. My sobie teraz, moi drodzy, przejdziemy tędy i wydaje mi się, że jakoś tutaj będziemy musieli... Uuu, siema. Cyk, jesteśmy, dobra. I teraz tu jest znowu kolejny checkpoint. Mamy, moi drodzy, new checkpoint. Uuu, dobra, patrz, teraz tędy. Tu musimy uważać, okej. I tutaj mamy po prostu jakieś takie... O, prawie spadłem. Ktoś tam spadł. Nie wiem, kto tam spadł, ale spadł. Dobra, wchodzimy. Tutaj musimy uważać, ponieważ tu jest takie chyba elektryczne cosik, widzisz?
Idziemy szybko do góry, ja sobie tutaj poczekam. I idziemy dalej. Dobra, udało nam się stąd uciec i teraz tutaj musimy znowu skakać. To jest chyba w ogóle jakaś pasta wylana do zębów, tak mi się wydaje. Tutaj też, widzicie, w taką szachownicę się to ułożyło. O nie, no źle, no, źle przeskoczyłem. No i teraz tu, let's go, cyk, proszę bardzo, widzisz? Tu, cyk, pyk, dobra, jesteśmy, okej. Chodzimy teraz tędy i tu jest jakaś winda. Naciskamy na tą windę, jedziemy do góry.
One tam zostały sama.
Nie, nie, oni mają swoje osobne windy. Widzisz, Maksim jedzie i oni teraz tam chyba czekają na kolejne windy. Widzisz, jak tam tańcują? Dobra, jesteśmy, możemy... Kto tam idzie? Czyli kto tam był? A, bo to są chyba... Oni już tam bardzo... O nie! Jak tam trzeba było przeskoczyć? Dobra, teraz tędy, patrz, cyk. Tędy skaczemy, teraz tu. Tutaj, okej, teraz tędy, cyk, pyk, proszę bardzo. Teraz tu musimy uważać na tą lawę. Muszę ci powiedzieć, że to obby jest jedno z prostszych. O i teraz tutaj w trumnie będziemy jechali, pa, use card, pa. <laughs> Znaczy nie w trumnie, tylko w takich wózkach. Dobra, gdzieś dojechaliśmy. Wydaje mi się, że za chwileczkę będzie jakaś walka z bossem. Dobra, co my teraz tutaj mamy? Nie możemy na to nastąpić, więc musimy przeskoczyć sobie tu. Nie wiem. Jakieś takie chyba bomby z tego, co mi się wydaje. Dobra, teraz skoczymy sobie tu. Cyk. O nie, podwójnie prawie skoczyłem. Dobra, tu.
Co to jest to?
No tam na dole coś jest, tak jakby jakaś mgła czy coś takiego, nie wiem. Dobra, teraz tutaj będziemy mega szybko biec, widzisz? Patrz, kotek Didi leci przed nami. Dobra, lecimy, let's go. Teraz tu. Okej, i jesteśmy. Kotek Didi już tutaj tańczy i czeka na nas. Tu chyba za chwileczkę będzie walka z bossem, tylko musimy znaleźć jeszcze przełączniki. Dobra, wszystkie trzy przełączniki zostały załączone i możemy wchodzić, patrz. Patrz, jak się tutaj wszystko otwiera, widzisz? I tam będzie chyba walka z bossem. Patrz, tutaj mamy checkpoint i patrz teraz. Oh, how dare you try to escape me? Bob upset, Bob attack. Bob atakuje. Dlaczego przede mną uciekł? Oh my god, on tutaj od razu idzie. O nie. Dobra, uciekamy przed nim i to tak mega szybko. Tutaj, bo on jak wchodzi na te zęby, to on tak jakby troszeczkę traci na prędkości, widzisz? O, już koniec? Jakie to było mega szybkie, ej. Escape Albert's School Run. You're tired of studying with your evil teacher and you start trying to escape the school. Czyli ten nauczyciel jest znowu jakiś taki creepy, straszny i musimy uciec po prostu ze szkoły. Gogeta napisał, że wpada cały czas pod mapę. <laughs> Spadamy cały czas pod mapę! Ej, co jest grane? Moi drodzy, z racji tego, iż tamte obby nie działa, zagramy sobie w Rainbow Friends, ponieważ Rainbow Friends jest mega. Dobra, jedziemy. Możemy kucać. Fajnie, patrzcie. <laughs> Odd World. Ja jestem w ogóle ciekawy, czy wyjdzie chapter drugi z Roblox Rainbow Friends, ponieważ teraz Ekebur napisał, że ten twórca stworzył też grę Piggy Spider, podobną do Piggy kilka lat temu. Dokładnie, widzę ją właśnie teraz. I do dziś nie ma parta drugiego, więc możliwe, że się nigdy nie doczekamy partu drugiego w Roblox Rainbow Friends, więc musimy po prostu wgrać w to.
Wypadek się
O, fiolet, biorą go. Musimy grać w to po prostu, w co jest. Co jest. Dobra, jak zwykle musimy zbierać teraz te bloki. Ich jest z tego co pamiętam 24 albo 25 bloków. Dobra, lecimy, let's go. Let's go, lecimy. Musimy teraz tutaj zebrać 24 bloki. Ja wiem, że Violet mi to no, ukradł mi. Nie naciskaj, bo jestem wolniejszy. Ja muszę tutaj bloki zbierać, bo muszę tutaj punkciki zbierać. Patrz, widzisz? O, tam jest jakiś blok, tutaj bierzemy jednego. Za chwileczkę tutaj gdzieś się blue pojawi. O, idzie tam blue, więc ja sobie wejdę tędy i po prostu zbierzemy tutaj jeden blok. Tu już niczego nie ma. Wy się tutaj boicie tego blue. Ja nie wiem, dlaczego się tego blue boicie, ale on jest gdzieś tu. Dobra. Siema! Ciekawe, czy mnie złapie. Nie, nie złapał mnie. Mamy blok. Jeden. Kolejny cyk, proszę bardzo. I uciekamy. Czy tu jest jakiś blok? Nie, tutaj żadnego bloku nie ma. A szkoda, bo muszę wam powiedzieć, że Roblox Rainbow Friends naprawdę jest bardzo fajna gierka. To się pojawiło, gdy się Poppy Playtime pojawił i dużo osób mówiło właśnie, że to jest podróba Poppy Playtime, tylko że oczywiście na Robloxie. Ale dużo osób też mówiło właśnie, że Roblox Rainbow Friends powstało wcześniej niżeli Poppy Playtime i tak naprawdę to właśnie nie jest jakaś tam podróba, tylko to się tak zbiegło w czasie. Ale czekaj, my musimy podejść tu, odkładamy nasze bloki, ale może być też tak, że gdzieś tutaj jeszcze jakieś będą. Są tu jakieś bloki? Nie ma nic. Dobra, został jeden blok. Kto ma ten jeden blok? O, siema! O nie! On mnie prawie złapał. On mnie prawie złapał. Nie wiadomo, gdzie jest blok.
Się.
Czekaj, no przejdziemy sobie tędy. I patrz, nie da się zejść. Bo mam czapkę za wysoką. Dobra, mamy wszystkie bloki. Let's go. Thanks. Dziękuję bardzo. Hopefully Blue didn't get too many of you. Miejmy nadzieję, że Blue nie złapał za dużo was. I teraz się oczywiście pojawi Green, który jest podobny...
O mamy janie.
No, który jest właśnie podobny do Mommy Long Legs. Nie musimy się martwić Greenem, ponieważ on jest ślepy. Jak on cię może złapać, gdy jest ślepy? No, on nas słyszy. Tak samo jak nas słyszy figura na przykład z Roblox Doors. Nie widzi, a nas słyszy. Dobra, czekaj, zeskakujemy tu na dół. Nie ma tu nikogo, okej. Bo często gęsto tutaj Blue wyskakuje. O, jest pudełko. To znaczy nie pudełko, tylko food bag. Hepa Slimin was found! Jakim cudem? Dlaczego? O nie, F. <laughs> Bo napisał F. O nie, on wie, że ja tu jestem. Czekaj, czekaj, on wie, że ja to jestem, że ja to jestem ja. Dobra, ja sobie uciekam. Ja idę teraz tutaj. Patrz.
Ukrywaj się.
Nie no, na spokojnie, ja sobie tędy tylko najgorsze jest to, że tutaj może być gdzieś green. Idzie. <laughs> Idzie green. Ja jakoś lubię green. Nie wiem dlaczego, on jest taki śmieszny, taki fajny. Dobra, ja może odłożę...
I ślepy.
Ta. Ja odłożę może to jedno pudełko. O, blue tam był. Idzie green. <laughs> <laughs> Jaki on jest śmieszny, ja nie wiem dlaczego, ale ja lubię Greena. Mamy wszystkie jedzonka, teraz będzie Orange wyskakiwać. Zobaczcie w ogóle. Cyk. I? Cyk. Musimy go karmić, ja zawsze idę go karmić. Tonight's the last night. Właśnie dzisiaj jest ostatnia noc. After you fix my machine, I'll show you why you're really here. Po tym jak naprawisz moją maszynę, ja ci naprawdę pokażę, dlaczego tutaj jesteś. I musimy uważać, musimy iść po tych śladach, ponieważ tutaj może wyskoczyć też purple. Why did the vent start leaking? Dlaczego zaczęło cieknąć z ventów? Dobra, moi drodzy, ciśniemy. Ja sobie może pójdę tędy, ponieważ mamy tutaj już dwie baterie. I pamiętajcie, że jest też orange, więc musimy na... O nie, no kolejna, znaczy nie bateria, tylko żarówka. Ja sobie zeskoczę tu na dół. Tutaj ktoś jest. Nie ma tutaj na razie nikogo. Przejdźmy po tych śladach. Tam żadnej żarówki nie ma. Może być tak, że za chwileczkę gdzieś tutaj green będzie stać. Albo blue. Czekaj, tu sobie przejdzie. O, jest i blue! Został ktoś tam złapany chyba. Złapię cię! Ekebur! O nie! F! F! O nie, green tu jest. Ale możemy w sumie sobie przejść tak, tędy. I wziąć żarówkę z tej strony.
A gdzie są jedzonka?
Nie zbieramy teraz jedzonek, tylko zbieramy żarówki. Ja wcześniej powiedziałem baterie, ale to są jednak żarówki. Idzie green. Idziemy sobie, przejdziemy tędy. O, o.
Jak on zupa?
Ej, czemu? No przecież ktoś go tam nakarmił. No co z tym orange? No przecież został nakarmiony chyba, tak? Czy nie? Czekaj, bo on gdzieś tutaj biega. Ja sobie wejdę tu. Tu żadnych żarówek nie ma. Zostaje jeszcze tylko i wyłącznie jedna żarówka. Nie wiadomo, gdzie ona jest. Dobra, już koniec. I możemy odstawiać żarówkę. Już mamy finally! Mamy wszystkie żarówki. Ale teraz, moi drodzy, jak wszyscy dobrze wiemy,
Nie ma światła.
no nie będzie światła i teraz będziemy musieli podnieść latarkę i będziemy teraz musieli zbierać baterię, żeby na nowo załączyć agregat. Dobra, lecimy. Ja szybko zabieram latarkę. Proszę bardzo. I lecimy. Czajcie w ogóle zagrać w to bez latarki. Dobra, pierwsza bateria. Druga. Trzecia. Idzie blue. No dawaj blue, chodź no tu. Idzie blue. O nie, chyba mnie złapie. Chyba mnie złapie. Dobra, jednak nie. Maksimum, uważaj! Tutaj też mamy baterię. A gdzie się mam ukryć? Po co?
Bo Blue cię goni.
Czekaj, tutaj... On już mnie nie goni, on jest bardzo wolny, ten człowieczek. Dobra, ja mam 5 baterii. Jeszcze jedna. Możemy się teraz schować do kartonu i czekać, aż ktoś przyniesie. Dobra, mamy wszystkie, let's go! I teraz, moi drodzy, idziemy na ciasto, na imprezę pożegnalną.
Nie
Zbieramy i teraz będę miał pomarańczową, patrz. No nie wiem, <laughs> ja zawsze mam niebieską, wszyscy mają niebieską. Dobra, lecimy, przesuwamy bloki. Tutaj nam gra podpowiada, że jak spadnie balon, to Blue się <laughs> denerwuje, ale my oczywiście będziemy wchodzić po wszystkich balonach.
Dobra, dawaj. Naciskamy na wszystkie balony. Jeszcze jeden został. Jeszcze jeden balon został, dawaj go! Dobra, Maxi nacisnął, <laughs> możemy uciekać już. O. O! To <laughs> prawie nas złapał. Ty, Blue, siema! Hello! Hello! No nie wie, że my tu jesteśmy. No, dlaczego on w ogóle tak mu ślina cieknie?
Zniknął. O, tu jest.
O, pojawił się. Dobra, lecimy, let's go. Może uda się zrobić tak, że my poprzesuwamy te bloki. Ja bym chciał tutaj zostać i poczekać, no tylko tak, żeby on mnie nie widział, no Blue. Dobra, idzie, patrz. Vanish zginie! O no, F! F! No niech on tam... O nie, idzie. Dobra, on biega za Maksimem.
To idź.
Nie, bo ja chcę tutaj zostać. Niech po prostu Blue tam... O. Niech sobie Blue po prostu pójdzie stąd. <laughs> Nie wiem, co on robi. Patrz, co się z nim dzieje. <laughs> Zbugował się. Patrz, co się z nim dzieje. On nie potrafi tutaj do nas przyjść. No ja bym bardzo chciał, żeby on poszedł już tam. Dobra, idzie! Dobra. Co się stało? Dobra, poszedł. <laughs> Poszedł. Poszedł sobie, my możemy tutaj zostać. I wydaje mi się, że jak my sobie te bloki poprzesuwamy, możemy je tam wrzucić chyba do wody, z tego co mi się wydaje. I jak Blue zaraz stąd wyjdzie, to się powinien tutaj pojawić Red. I my powinniśmy też być na cutscence. O, jest, mamy cutscenkę, patrzcie, wy tutaj wszyscy wchodzicie. <laughs> Nie wszyscy weszli. A my jesteśmy... O, jest i Red, patrz, widzisz? Red się pojawił, o. O, patrzcie, patrz! <laughs> Jestem tu. Oh my God, patrz to. Pa, pa. Ty, ona tu. O, pa. <laughs> Oh my, oh my god. Zeref was found? Zeref został znaleziony na samym końcu, co? Lista wspierających, dziękuję. Inne takie śmiechowe filmiki. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć!
To bez głowy była.